Martusia w ubiegły poniedziałek miała robiony rezonans, który wykazał, że guz się powiększył. Dlatego zwracamy się do Was z prośbą i błaganiem, żebyście wsparli zbiórkę pieniążków dla Martusi, bo bez tych pieniędzy Marta nie będzie miała szansy doczekać następnych urodzin, więc błagamy Was, żeby przyjęła ją klinika w Gießen na leczenie. Musimy wpłacić sto pięćdziesiąt tysięcy euro. Proszę Was, pomóżcie nam uratować nasze dziecko.
Proszę jeszcze, żeby wszyscy bardziej mi pomogli.
Teraz możesz powiedzieć.
Bardzo dziękuję wszystkim za pomoc. Martusia Dobska.